Dzień dobry. No już, Kiciunia, wolność. Nie wychodzisz? Chodź. Wyjdź, zdejmiemy opatrunek, tak? Krew była pobierana kotu biednemu, tak? No. Dobra, wróciłam od weta. Zrobiliśmy badanie krwi. Będzie wieczorem wynik. A ja, słuchajcie, robię sobie szakszukę, której wczoraj nie zjadłam. Kroiłam sobie pierwszy raz y, cukinię do szakszuki. Jakoś ostatnio mam fazę na cukinię. Y, myślę, że to będzie dobre. I znowu nie jestem głodna, ale mam ochotę na tę szakszukę, więc... A, nie wiem, co mi jest. No też jest, no pokazuje mi, że na tarasie jest trzydzieści dwa stopnie, nie? Także też dzisiaj ciepło trochę jest. Ja mam zamiar, y, jeszcze muszę wyjść na chwilę, y, a później mam zamiar leżeć cały weekend z książką, chyba że będziemy musiały jutro jechać do weta, ale mam nadzieję, że nie. Także robię sobie śniadanko. Nie przytom. I jeszcze w ogóle nie mogłam spać. Spałam pięć godzin chyba. Tak, potrzebny, potrzebny mi jest <laughs> weekend z książką na kanapie, na tarasie albo obojętne. Dawno nie jadłam szakszuki. Mm. Maczanie chlebka jest najlepsze. Jak tam jajo. Och, idealnie. No już chcę.
Chodź, Kiciunia, do mnie. Chodź. Lola, no masz. Leży tutaj kawałek kabanosa, który przyniosłam Kici i go nie chce i przecież oszaleje pies. A umiesz stać na dwóch łapach? Poproś. Poproś. Chcesz? Piątka. No masz. Zjadłabyś, Kiciunie? No bardzo proszę. Halo, dzień dobry. Tak, wiem, wiem. Tak, dobrze, dziękuję. Dzień dobry. Dzień dobry. Mhm. Słuchajcie, dostałam y, telefon z lecznicy z wynikami, poprawiło się. Kr- y, kici wyniki krwi, <laughs> sorry. Mm, bo spałam w ogóle. Spałyśmy w trójkę. Poprawiło się. Poprawiło się. Ale nie chcę jeść. Znaczy nie jadła, albo nie wiem, ja nie widzę. Dam jej teraz tabletkę na apetyt. No i jak o, zacznie jeść, to jutro nie idziemy do weta. <laughs> No a jak nie będzie jadła, to mam ją nakarmić strzykawką. No nic. Idę teraz, mm, muszę iść do apteki, więc pójdę z Lolą. Przejdziemy się na spacer i jak wrócę, to mm, podamy jej teraz tabletkę na apetyt, której nie lubi, po której się ślini. Podobno tak koty mają. No ale mm, jak wrócę, to może jej zaproponuję mięsko, może zjem.
<sighs> Ale mi spadł kamień z serca, naprawdę, słuchajcie. <sighs> Chyba widać, jak <laughs> emocjonalnie reaguję, ale bałam się, że usłyszysz, że wiecie, nie wiem, wczoraj jakoś tak, mm, nieważne, no w każdym razie, słuchajcie, jest dobrze. Jest dobrze? Dobrze, jest lepiej, no nie jest tak, wiecie, idealnie, ale jest poprawa. No hello, wróciłam, słuchajcie, byłam w aptece i byłam w Żabce. Wzięłam sobie jakieś leki na alergię. Też takie ciasteczka. A, no właśnie, gdzie ja to położyłam? Wzięłam Kici, słuchajcie, zaproponuję jej Shiba Selection, może. Może to akurat podejdzie. Dla Loli Thiocodin i syrop prawoślazowy, bo ma kaszel i okazało się, że <coughs> um, ma delikatną infekcję gardła, czego nie słychać. Um, wzięłam sobie, słuchajcie, um, no ale Kicia nie chce jeść, a ja, słuchajcie, z tej szakszuki to zjadłam dwa jajka, reszta została. No nie zjadłam, nie zjadłam, Lola. Więc kupiłam sobie taki serek i mam te bajgle i później może sobie z, ten, podpiekę tego bajgla i zrobię takiego z szynką i z serkiem kremowym. <coughs> Mi coś w gardle drapie. Ale nie wiem, bo nie chce mi się jeść. Ym, dwa W W Kinder Bueno. Ale to wam chcę pokazać, bo wiecie co w aptece były? Te olejki y, eteryczne i to jest naturalny olejek eteryczny i był rozmaro-, rozmarynowy i sosnowy. Y, więc sobie wzięłam y, do kąpieli i może też gdzieś mam kominek, więc um, no i to jest czysty, czysty y, sosnowy i czysty rozmarynowy. One są też właśnie dobre na jakieś chrypki, na jakieś ten, dobrze sobie do kąpieli y, dodać. No i to wszystko. I yy, słuchajcie, chyba, nie wiem, od wczoraj to w ogóle żyję kicią, co idę jej po, um, zaproponować tą Shibę. Um, e, a mam i chyba przyszły Skimsy i przyszła przesyłka, na którą bardzo czekałam. E, więc e, zaraz to rozpakuję. Ze Skimsami nagram e, mierzymy, e, bo poprzednie Wam się bardzo podobało i będziecie mieć wszystko w jednym miejscu, co w jakim rozmiarze, linki w ogóle, także nie będę we vlogu tego wrzuca-, wrzucać. Jest ciepło, w ogóle nie jestem głodna. Kupiłam sobie kombuczę, którą um, piłam w drodze i nie wiem, może sobie pokroję arbuza i, ne-, i nektarynki, nie mam pojęcia.
Ale dobra, najpierw misja kicia, zobaczymy. Dobra, słuchajcie, <clears throat> coś tam je. No, je tą shibę. Ekstra. No dobra, zjedzone, to teraz musi być lekarstwo. Ja wiem. No. Wiem. Wiem. W lecznicy to grzeczna jesteś, dajesz sobie podawać. No już. Już, już, przepraszam, już. Już dobrze, już daj, wytrzymam buzię, daj. Już. Już. Kocham cię bardzo. Nie denerwuj się. Lola! Nie wyżeraj jej jedzenia. Ja pierdzielę. Lola! Mówiłam ci, że nie wolno. Lola! Już, chodź. No chodź, Lola, umiesz wskakiwać. Czy mam cię wsadzić? Chodź. No, jest. Lolusiek jest. Lulutku. Ignorujesz mnie?
Mecz jest. Ale mi piszą, że dzwonki mogą komuś przeszkadzać. Widzicie tam? Race chyba odpalili. Wow, wygląda, jakby się wpalił stadion. No chodź, chodź, tak, brawo. Hmm? Hmm? Lubisz nektarynki, co? No tu mam. Jak jest mecz, to słyszę, jakie piosenki śpiewają.
No, także nie, moje dzwonki myślę, że nie są problemem. To mi tak zasmakowało, że zamówiłam sobie cały karton na Allegro. Słuchajcie, przyszło i każdy jest zapakowany tak. To jest hit. Komuś się chyba nudziło w pracy. Albo ma złe doświadczenia z tym, ale... O, a to jest kokos. Dobra, to pomieszam, bo zamówiłam sobie też kokosowe. Wyjęłam pierwsze z brzegu. Nie będę już zmieniać, bo nie chcę mi się tego rozpakowywać. Bo jest jeszcze kokosowe i chyba jeszcze widziałam owsiane. Jak chcecie, wrzucę wam linka na Allegro. Bo naprawdę spoko i ma to dobry skład. Oczywiście nie jest to żadna reklama. Jakby ktoś miał wątpliwości. Czekajcie, przeczytamy skład. Skład. Woda owies, ekstrakt z kokosa, sól morska, witaminy, wapń. Tyle. Króciutki ma skład, więc naprawdę spoko. A ten? Też woda owies, orzech, to w ogóle jest, wiecie, woda owies, orzech laskowy zero przecinek osiem procent, sól morska, ale naprawdę mi smakuje ten, to mleko. I zdradziłam moje ukochane sojowe waniliowe z Auchan. Ciekawe, czy będzie jakaś różnica.
Też dobre. Tak, to smakuje kokosem, tamto orzechem. Też dobre. No. Do kakao ideales. Może się zmieści do szklanki. No proszę, idealnie. Kto śmierdzi rybą, przyznać się.